To będzie mój pierwszy raz na scenie Relax. E, przychodzimy tutaj z nową formułą, a mianowicie z kabaretem, naszym kabaretem, teatrzykiem Gędźba. E, Kiedyś tworzyliśmy zespół Kabaret na koniec świata. E, można było nas oglądać również w Lala Poland, w takim serialu satyrycznym. E, no a teraz przychodzimy z nową formułą. Jest to Teatrzyk Gędźba, będzie można się e, pośmiać, e, zażyć dawki e, abstrakcyjnego żartu. Także zapraszam. Moja ekipa to jest naprawdę grupa fantastycznych ludzi. Piszemy teksty, sami to tworzymy, więc to jest zupełnie coś nowego niż taki tradycyjny spektakl w, w teatrze. Tego lata było bardzo pracowicie i miałam okazję pracować nad drugim sezonem serialu Lokatorka, który swoją emisję będzie miał dopiero prawdopodobnie w przyszłym roku, ale jest to rzecz inna od tych, które robiłam do tej pory, więc zobaczy, zobaczycie mnie Państwo również w takiej nowej, poważno-dramatycznej odsłonie. Zobaczymy, czy kupicie to w moim wydaniu. Mam nadzieję, że będzie się Wam podobać. Ja sama jestem ciekawa, co z tego wyszło. Moja postać była bardzo taka poważna, z problemami, e, z zawirowaniami e, też rodzinnymi, więc naprawdę tego, w te, w te wakacje miałam niezłe wyzwanie. Cieszę się, że przebrnęliśmy przez to i, i, i udało mi się to zamknąć. I to była naprawdę fa- fantastyczna przygo- przygoda. U boku super aktorów, bo miałam okazję grać z Janem Fryczem. E, także to była moja taka, to było takie też wyzwanie, zetknąć się na planie z taką osobowością, z taką legendą. Jeszcze w zanadrzu mam jakieś tam e, małe e, role w, w, w innych projektach, o których jeszcze nie mogę mówić, natomiast na pewno się zobaczymy.